Hejka wam wszystkim, tutaj Tomkozord, to jest kolejny odcinek, zagramy w WoWa. Dobra, jedziemy dalej. Próbujemy w końcu pokonać tego Bordina. No ale przedtem moglibyśmy tego karaluszka jeszcze utłuc. Klit i elementale, tak? Z tego co pamiętam, chyba tak. Musimy się odpowiednio na to przygotować, więc weźmy sobie jakiś tych. O, właśnie, no. Wyszkolmy jeszcze tego pajączka chociaż troszkę, może się uda. W ten sposób i smok. Zaatakujemy sobie jeszcze tego karaluszka. Też najbardziej by się opłacało wodnego mieć. Będziemy mieli go na pewno, no ale możemy jeszcze utłuc. O! Latający. Niebieski latający, bardzo fajnie. Apokalipsa? To jest. Trzeba to załatwić szybciej, niż oni są w stanie nas tutaj pobić. Czyli 14 rund i kończymy. O. No na jedną rundę to jest za mało, kolego. Chyba. A może jednak. Wystarczy. Dobra. Następny do wyrzutu. Dlatego jesteśmy słabsi, więc weźmy sobie naszego smoczka. Dobra. I walnijmy mu z... no. Porządnym pierdolnięciem. Bardzo fajnie. Jedna tura. Budzimy się do życia. Teraz. Możemy go zranić. Piękności. Zmieńmy sobie jeszcze na robaczka, żeby on zaatakował chociaż raz i wtedy będziemy mogli go przejąć. Wziąłem tym, mimo że jest słabszym atakiem, bo chciałem, żeby w tej turze nie zaatakujemy piersi. To dziwne. Trudno. No, co? Jeszcze jedna tura i jest apokalipsa. Miss? Co?
To? Czemu nas to minęło? Dobra, spoko. <laughs> Ja nawet nie będę się czepiał. Skoro tak, nie ma problemu. Ale nie wyszkolimy na ich tutaj niestety, bo strasznie dużo życia mają. Znaczy, bardzo mały level mają, przez co nie szkolimy ich za dobrze. Ale spróbujmy ich pokonać tak jak wtedy. Najpierw był robaczek, z tego co pamiętam, więc weźmy sobie Leopolda. W ten sposób, potem weźmy sobie tego kraba i na końcu smok z tym też jest ok. Coś takiego. Tutaj to, tutaj to, tutaj Whirlpool jak najbardziej spoko. Spróbujmy cię pokonać, kolego. O! Zobaczmy, czy się uda. Najpierw koleżka od Elementala. Więc Elementala spróbujmy naszego kraba. Strasznie tutaj nieprzyjemnie bije. Jeszcze jeden atak. Czy przeżyjemy? Przeżyjemy to. Ładnie proszę. Pięknie. Dobrze wyszło. Teraz Karaluch, więc zmieńmy sobie na Leopolda. Leopold może oberwać, nie ma problemu. Apokalipsa, spoko. Super, dwa ataki. What the fuck? Mocno tu nas atakuje, ale to wystarczy. Chyba wystarczy. Teraz zaatakuj czymś innym. Albo nie. O, dobra, przeżył. Niestety on już zginie. Ale nasz smok dokończy dzieła. Super.
To wygląda niepokojąco. Jeszcze jedną rundę zaatakujemy. I teraz tylko to przeżyj. Super. I teraz bomba. Nieważne. Wygrana. Wygrana. Najlepszy. Tomek najlepszy. Najlepszy Tomek we wszechświecie po prostu. Co tu mamy dalej? Musimy pokonać w... Dobra. W takim razie udajemy się do następnej lokacji, w której pokonamy już tutaj mistrza kataklizmu. Battle Beta od kataklizmu całego. Spoko. Gdzie? O, tu. Chyba to będzie właśnie tam na południu Kalindoru. Tak przynajmniej wyglądał ten kiciuś, jakby właśnie tam miał być. No i chyba to tam będzie. Ładuj się ładnie. Świetnie. Sprawdźmy jeszcze tylko, czy na pewno to jest. To tam, to tam, tam jest, tam, to tam. Ten. Koleżka. Dokładnie tak, tak jak myślałem. To jest Uldum. Uldum, do Uldum. Przed nami Uldum stoi portal ładny, piękny, cudowny. Przenieśmy się w takim razie i działamy. No. W ogóle wczoraj sobie patrzyłem tam ten dział na czasie YouTube'a i coś, co mnie troszkę zdziwiło, to ten cały Minecraft. Cały, cały, cały Minecraft. Po prostu ja nie rozumiem, nie czaję tego fenomenu. Koleś stawia klocki, niszczy klocki, ludzie to oglądają. Ja nie rozumiem tego. Ja nie mówię, nie wiem, że taki content, jak ja tutaj tworzę, jest lepszy czy gorszy, tylko jak moje filmy są po to, żeby ludzie zasypiali, to tamte to już... To tamte to już... Co? Zresztą możecie sobie ogarnąć te filmy takie właśnie z typu na czasie.
I powiedzcie, co o tym myślicie, bo dla mnie to jest po prostu taka masakra. Autentycznie, to jest już coś tragicznego. No ale może jestem po prostu jakimś hejterzem czy coś. Cóż. Dla mnie to straszna strata czasu i niesamowicie mnie to nudzi. Bardziej w ogóle niż każdy content na YouTubie. Po prostu nie mogę patrzeć na to wszystko. Ach, dobra, ponarzekałem już, teraz możemy iść dalej. Dobra, to się przyda. To nam się również przyda. A to możemy zmienić na to. Trzymam. A właśnie, otwórzmy paczuszkę. Lalka i... Chodź tu. Walczymy. Koma Triburo. No, flying, crit i tak dalej. Tak jak się spodziewałem. Leopold, idziesz pierwszy? Pancerz poproszę. Co to robi? Aha, zwiększa mu damage cały czas. Trzeba podziałać troszkę bardziej ryzykownie. Może traf. Chodź, traf. Traf. No, pięknie. Jeszcze raz traf i będę szczęśliwy. Autentycznie, jeszcze raz traf, będę przeszczęśliwy. Pięknie, dziękuję. Zrobiłeś to, miałeś zrobić. Możesz iść do domu. Zamieńmy teraz na smoka. Smok będzie miał tutaj zwiększoną odporność na to wszystko, więc nie ma żadnego problemu. No tak. Pancerz dla ciebie. Nie ma problemu. Ebni. Pięknie. Apokalipsa. O, w sumie wycofaj się. To będzie walka krapna na karaluszek, tak? Pancerz poproszę. Znaczy pancerz, leczenie. I teraz trzeba go tak skubać.
No czy skubać, tutaj porządne buły są. Sadzisz porządne hity. Dobra. Jeszcze przetrwa jeden atak i będzie super. No ledwo. 61 życia. No i mamy kataklizm załatwiony. Chodź tu, koleżko. Nie chcemy robić daily, bo to nie ma żadnego sensu. Musimy wyruszyć dalej. Idziemy dalej oczywiście, uleczmy nasze pety. Mogliśmy leczyć umiejętnością, ale fuck it. Do Stormwind. Do Stormwind lecimy. No i Stormwind znowu mamy następnego questa. Teraz po kataklizmie mamy... Po kataklizmie przyjdzie czas na Pandarię. Dawno tam nie byłem w sumie. Na Garlim byłem tam tylko wtedy, kiedy musiałem zdobyć... Nie. Nie na Garlim. Na Garlim to w ogóle chyba tam nie byłem nawet. Chyba że po jakąś broń. Te artefaktowe bronie mają właśnie questy różnego rodzaju. I szaman ma na pewno questa właśnie związanego właśnie z Pandarią. Trzeba tam się udać po prostu i zrobić kilka rzeczy. A Garlim byłem tam po to, żeby zdobyć skóry na właśnie na Felhide, najwyższy poziom. I tak to wyszło. Ale opłaca się, bo Felhide są troszkę warte. O, ile, gdzie to jest? O. A, gdzieś jest, tu jest. O, po 200 golda właśnie. A, troszkę się ich zdobywa.
You need something?
No padali w takim razie.
See you later. How are you?
Możemy coś kupić ci węgarzego? Nie. O, te kryształki nam się przydadzą, na pewno przyda nam się. Czekajcie, to jest... No właśnie, Any Pet Quality. Przyda nam się któryś z tych. Aquatic, Beast, Dragonic, Cree, Peter. Przyda nam się właśnie od Mechanicala to coś takiego. A, tu jest Edy, okej. Z trzech takich możemy zrobić sobie jeden taki na każdy rodzaj. Nie robię niestety żadnego, więc życie. Dobra, na Pandarium.
Mamy portal do Pandarii. Oczywiście dzięki temu, że Galliego wylewelowałem od razu do 100 levela, możemy sobie latać po Pandarii, jak sobie tutaj żywnie nam się podoba. To jest super przydatne, bo no zobaczycie, w Draenorze nie mam tego latania, nie mam Pathfindera zrobionego, czyli będziemy musieli po prostu sobie śmigać z buta. I to będzie strasznie uciążliwe, zwyczajnie mówiąc. Chyba że do tego czasu zrobię Pathfindera. Nie zrobię. Nie zrobię, bo tamten łańcuszek jest podobno o wiele bardziej uciążliwy niż ten z Legionu. Z Legionu zrobiłem go po jakimś czasie. Po długim czasie. Po bardzo długim czasie. No, a tamto to nie bardzo. Nie podejdzie. Musimy tam reputację nabić i tak dalej, jak w każdym właśnie Pathfinderze. I średnio mi się to podoba. Ten pomysł. Dobra, w każdej krainie chyba mamy tutaj jednego do pokonania, tak? Tu mamy Grandmastera. To też mamy Grandmastera. Proszę bardzo. Dobra, polecimy do najbliższego w takim razie. Tutaj lecimy. Pandaren ma też bardzo fajny ten openingowy quest, taki, który wprowadza nas do 10 levela, nabijamy właśnie tą krainę Pandarenów, własną, prywatną. To jest żywcem scenariusz wyjęty z... Czekajcie. Czy tu jest złoty... Złota kreaturka? No, ciebie przyjął, kolego, co to na to? Tylko musimy to jakoś rozsądnie zrobić. Wow, reduce all damage taken by 50%. No ale to będzie już rarka, więc... Wow, w mordę!
Leopold, spróbuj ty. Ostatni nam się przyda na... Ostatni nam się przyda bardzo na przejęcie go. Dobra. Chciałem, żeby przeżył jeszcze jedną turę, ale niestety. Dobra, lecz się, panie kolego. I teraz snapuj go. Dobra. Jeszcze jeden raz będziemy mogli go próbować łapać. Chyba. Nie, jeszcze raz musimy go strzelić po mordzie. Żeby nie wleciał teraz krytyk, bo zrobi się nieprzyjemnie. O, fuck. Ale ja go chcę. Ja go kurde chcę. Co byśmy mogli tu wymienić? Leopold troszkę jest nieprzyjemny w walce w tym. Weźmy tutaj powłokę ochronną. Zróbmy tak. Spróbujmy coś takiego może ogarnąć. Może będzie troszkę lepiej. Kawa de Gorger. Dobra. To będzie nasza pierwsza legendarna istotka, więc myślę, że warto spróbować go złapać. Zaczyna rzuć. Tym razem walniemy go tym troszkę wcześniej. Teraz na przykład. Przeżyj! Przeżyj! Troszkę może w innej kolejności powinienem to zrobić. No. Pancerz poproszę. I teraz go snapuj powolutku. Quick slapem. Powolutku będziemy go skubać.
Leczenie. Nie to, nie ten skill. Dobra, to jest nasza szansa. Bij mu po prostu tym. Musimy go łapać? On jest niełapalny, okej. Ale możemy go pokonać. Teraz pytanie, czy się uda. Zacznij rzuć. Dobra, mamy szansę. Walnij go, traf. Pokonaliśmy legendarnego potwora. Co to nam dało? W sumie to nic, tak? Spoko. Może te legendarne potworki możemy łapać dopiero wtedy, kiedy będziemy mistrzami w tym regionie. Albo teraz możemy go łapać jak drugi raz. Nie. Będę musiał doczytać, jak można łapać te legendarne potwory. To jest w sumie fajna sprawa. Takiego koleżkę mieć, takiego grubaska. Fajna sprawa. Wiewióra, wiewióra. Węż. Nie potrzebuję węża. Węż znowu. Dobra, dolećmy sobie tutaj. Pokonamy sobie tego jeszcze koleżkę. Może się nie uda. A wtedy to ten. Wtedy trudno. Zrobimy to po prostu w następnym odcinku już, ale jeżeli się uda, to by było miło. Przyjemnie i w ogóle radośnie. Tutaj mamy węże. Węż, żółw, no hej. Czyli tak, mamy węże. Teraz spróbujmy tym teraz. Ty będziesz latającego typowo. I spróbujmy. Najpierw latający, tak jak przewidziałem. Wow. Dwie trucizny.
Dobra, walnij go tak już bułą kończącą. Za 1600. Przyjmij już ten też atak, bo no. Dobra, i teraz traf. Chodź traf. Leopold. A ogarnij się, skup się. Pięknie. No i jeszcze jeden atak, ale to już chyba możemy... Nie, nie możemy na spokojnie. Bo on nam zrobi krzywdę zaraz. Pięknie. I został ostatni. Żółwio. Wow! Jak mu z bani przygrzmocił. Im dłużej się utrzymamy, tym lepiej dla nas. Ale traf, Leopold. No wiesz, jak to się robi. Spróbuj. Dawaj. Traf. Nie ty. Dobra, fuck it. Będzie krab na kraba. To trochę potrwa. To trochę potrwa. Bardzo. To trochę potrwa. Już możemy tutaj się lać tak do usranej śmierci, bo ani on nie odpuści, ani ja. Albo on ma atak bardzo rzadko, teraz będzie miał leczenie. 400. Aha, dobra, tak to działa u ciebie, kolego. Masz jeden atak, który wykonujesz co kilka rund. Więc to nie jest jakiś duży problem. Teraz będzie atak. Teraz będzie atak, możemy się przygotować na leczenie. Po ataku. No, to trochę potrwa. Ale damy radę. Damy radę wygrać to, bo zwyczajnie możemy sobie wszystko ładnie wyliczyć. Dzięki temu, że mamy tego Dona. Możemy spokojnie atakować jeszcze. Jeszcze jeden atak. Nie. Powinienem teraz pancerz założyć, ale fuck it. No, powinienem pancerz założyć wcześniej. Możemy spokojnie liczyć, tylko Tomek nie umie liczyć, tak?
Ja pierdzielę pojedynek krabów w ogóle, krab na żółwia. Ja to wam wytnę, bo to jest masakra. Uff, emocje jak to przy grzybobraniu dosłownie. Nie ma co. Biłem się z nim... Nawet nie wiem ile, ale za długo, <laughs> za długo. Jezu. Walka dwóch takich kloców to jest coś pięknego. Tak czy inaczej pokonaliśmy pierwszą pandarenkę w jadeitowym lesie. I w następnych odcinkach będziemy ruszać na zachód. Tutaj nic nie ma, no właśnie. Także na zachód wyruszymy w Pandarii i będziemy pokonać następnych przeciwników. Także w tym momencie kończymy. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się wam podobało. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.